Hej Rafał, witam Cię serdecznie, odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Marcin z Lednicy będzie kiedykolwiek w stanie w 100% zaspokoić swoje seksualne żądze? I jeśli tak, to kiedy i z kim? Dobrze. Czy będzie w stanie w 100% zaspokoić swoje seksualne żądze? Tak, jak najbardziej. Rycerz denarów mówi o bardzo dobrych wiadomościach, o newsach, o prezentach od losu, o niespodziankach, o bardzo pozytywnie zakończonych sprawach, o konkretach, o poczuciu bezpieczeństwa, stabilności, stabilizacji i o zwycięstwie. Sukcesy, zwycięstwo jak najbardziej. Karta głupca mówi o nowej ścieżce, która będzie przed nim, coś nowego, ekscytującego, motylki w brzuszku i coś no fascynującego. Natomiast rzeczywiście tutaj karty pokazują, że dziewczyna, z którą się teraz jakoś niebawem zwiąże, to może jeszcze nie być ta, z którą te swoje żądze tak w 100% spełni. Ona będzie wartościowa, będzie w niej zakochany, ona w nim też i to może naprawdę dobrze rokować. Natomiast może to nie do końca, albo może nie do końca będzie otwarta na takie żądze, jakich potrzebuje Marcin. Ale wszystko jest do ogarnięcia, no wszystko jest do wypracowania, także może próbować. Natomiast będzie musiał trochę otworzyć. Natomiast tak, uda się, uda się. Mhm. I jeśli tak, to kiedy? To kiedy mu się uda? O, no i jeszcze w lipcu jest szansa. As denarów to są szanse do wykorzystania, inwestowania czasu, energii, siebie w jakiś aspekt. Będzie dużo dawał od siebie, ale dużo do niego wróci. Dobro powróci zwielokrotnione, z nawiązką, także lipiec nie będzie musiał długo czekać. I z kim? Z kim? No, jednak się uda przekonać tę dziewczynę, bo to jest ta sama dziewczyna, z którą będzie, która będzie go kochała i którą on będzie kochał. Czwórka kielichów mówi o tym, że Marcin może teraz nawet jeszcze nie dostrzegać tej osoby, albo jeżeli jest, no to nie dostrzegać jakby potencjału tej osoby, a jeżeli jeszcze się nie poznali, no to się poznają. Czwórka kielichów mówi o tym tylko, żeby zwracał uwagę na to, kogo i co ma pod noskiem i żeby dostrzegał wartość swoją, swoich działań, wartość ludzi wokół, zwłaszcza dziewcząt, i żeby nie przegapiał szans, żeby wykorzystywał szanse, które los mu zsyła. Będzie nowa droga, nowa ścieżka, całkowicie coś ekscytującego, tylko musi wierzyć w siebie, swoje możliwości i w swój potencjał. No i Królowa Kielichów i Rycerz Denarów, takie same karty, a tasowałam przecież. Kobieta, która go będzie kochała, którą będzie kochał Marcin, to będzie bardzo możliwe, że partnerka docelowa już. I Rycerz Denarów, no super newsy, prezenty od losu, niespodzianki, bardzo pozytywnie zakończone sprawy.
No i samo spełnienie. I spełnienie marzeń, pragnień. Super. Dziękuję bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, powodzenia życzę. Papa. Do usłyszenia, do zobaczenia.